No zaczynamy kolejny dzień. To już jest jeden z ostatnich widoków takich, jakie teraz widzicie. Tak więc przypatrzcie się, bo niedługo koniec tym. Już się równiej zrobiło, co? Może by tak zostawić? Właśnie będzie podjeżdżała ciężarówka i wywozimy to dziadostwo. Zbieramy resztkę błota już stąd z podwórka z przodu i będziemy przesuwać się na Berlin. A tutaj już jest twardo na tyle, że można ciężarówką jeździć i na razie tutaj nic nie będziemy głębiej żłobić. Ale to nie jest koniec oczywiście. Tutaj będzie wykorytowane na 40 cm, usypane piachem. Tak samo zresztą tu i za halą, przed halą. Ostatni, nie, na raz pewnie to się nie zmieści tego badziewia i będziemy się przesuwać w drugą stronę. Nie nagrywam dużo, bo nie ma za bardzo akcji jakiejś, tak żeby nagrywał, żebym stał tylko i żeby było widać, jak koparka ładuje, nie? Ale pogląd mniej więcej jakiś jest. Ja wam powiem, czy tam kostka, czy beton, to wszystko nieistotne. Tu jest najważniejsza rzecz. O, teraz to będzie cycuś, glancuś. Zaraz będziemy podłączać.
Muszę najpierw rozkminić, jak to idzie, ale zaraz już tak mniej więcej wiem. No witam. Patrzcie na to, co tu się odjebało. Na razie jest prowizorka, bo nie mam czasu. Złapałem na dwa wkręty. Muszę to jakoś ładnie umiejscowić, ale w tym miejscu chyba będzie najlepiej wyglądało. Monitor ma 4 cale. Koszt zakupu całości instalacji z dwiema kamerami to jest 120 zł z przesyłką. I teraz jest podłączony w ten sposób. Włączam zapłon i już mamy teraz do odpalania, nie? I pokazuje przód. No choinę pokazuje, no bo przy choinie stoimy. To będzie tak, wiecie, do tura. Patrzeć, co się tam dzieje mniej więcej. A przełączam ten przycisk i widzę zaczep tylny i sprzęt roboczy umiejscowiony. Czyli dyszlem sobie podjeżdżam pod zaczep, nie muszę się wychylać, a sprzęt roboczy widzę, co się tam dzieje, nie? Tak więc to fajny MTZ jak na swoje lata produkcji. Powiecie, że głupota. Może i nic specjalnego, ale powiem Wam, że za 100 zł nie muszę się wychylać do tyłu, nie? Cyk, cyk, cyk i wyłączone. Dziękuję. Idziemy zobaczyć, jak postępy. Tutaj jest wybrane tyle, żeby można było przejeżdżać rzeczywiście, bo najpierw trzeba zabrać całe błoto, tak żeby ciężarówka tam wyjeżdżała, bo pod spodem jest pokład gliny, jak widać. Garki można lepić i stąd też cały problem z błotem, z wodą, nie? Bo to nie podsiąka. Tu będzie wykrotowane odtąd aż za halę do silosów, prosty przejazd, taka droga na 40 cm. Nie no, więcej. No i usypane pod spółką i beton. Ogólnie beton będzie wylany na całości. Od placu tutaj manewrowego, cały tutaj przód, tak jak tutaj jest beton, to będzie po prostu powiększone całość podwórka, cały przejazd przy hali, między halą a stodołą, tutaj gdzie koparka teraz stoi. No i za halą cały plac manewrowy aż do silosów. Niestety w silosach są pełne, to silosów nie będę mógł teraz wybetonować, chociaż ten jeden usunę obornik i być może go wybetonuję. I mam zamiar jeszcze rzucić beton z lewej strony lewego silosu, tu jest gdzie teraz jest obornik.
I byłby to tak jakby trzeci silos, nie? Że jeden murek z prawej strony by był i tutaj można usypywać kiszonkę, no i albo zrobić murek, albo byłby z jednej strony tylko, a z drugiej strony normalnie ubiłoby się, wiecie, półkole, nie? No i tak to mniej więcej wygląda. Działamy tutaj, wozimy ziemię niedaleko, 200 metrów raptem. I trochę zejdzie, nie wiem, do soboty myślę tutaj będzie usypane, poniedziałek sobie będę szalował, zamówię gruchę, beton B25 posadzkowy, wibrołata z wypożyczalni i co? I się kręci. Także życzę wszystkim wszystkiego dobrego.